Uszanowanie. Pora na kolejnego flesza, startujemy. Z najnowszego raportu finansowego Take-Two wyciągnąć można całkiem sporo ciekawych informacji i to nie tylko na temat samej firmy, czy na przykład Rockstara. Pewne zawarte w nim poszlaki pozwalają szacunkowo obliczyć liczbę sprzedanych egzemplarzy konsol Microsoftu. Jako że oficjalne informacje na ten temat pozostają niejawne, takie wyliczenia pozwalają dojść do wniosku, że P S pięć wyprzedza sprzedażowo Xboxy aż dwukrotnie, gdyż Sony z kolei chwali się wynikami na poziomie pięćdziesięciu milionów sztuk, a raport Take-Two sugeruje tych milionów w kontekście Xboxów około dwadzieścia siedem. Assassin's Creed Red, czyli odsłona serii, o której nadal wiemy bardzo niewiele, miała według dotychczasowych doniesień podobno ukazać się jeszcze w tym roku. Raport finansowy Ubisoftu zdaje się częściowo te informacje potwierdzać, choć okienko na premierę gry ma być otwarte pomiędzy pierwszego kwietnia tego roku i trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Dotychczas większość odsłon serii debiutowało w okresie jesiennym, co nadal pozostaje opcją, choć możliwe jest także, że Ubi każe nam poczekać jeszcze troszkę dłużej. Zatem początek nowego roku? Być może. Zła informacja dla niecierpliwych. Podczas rozmowy z inwestorami prezes Take-Two, Strauss Zelnick, rzucił nieco światła na strategię ogłaszania i wydawania gier. Oficjalnie zapowiedziane G T A sześć będzie otrzymywało szlify tak długo, jak twórcy uznają to za konieczne, zanim gra wypuszczona zostanie do sprzedaży, nawet jeśli oznaczać to będzie odłożenie premiery w czasie. A poprzeczka wisi tu wysoko, bo poprzednia gra studia, czyli drugie Red Dead Redemption, po dziś dzień robi wrażenie swoim poziomem dopracowania i mnogością detali. Cóż, skoro i tak wytrzymaliśmy już ponad dekadę. Najnowsza aktualizacja do Counter-Strike'a dwa to jak zawsze kopalnia złota dla pracowitych niczym mrówki poszukiwaczy informacji. W plikach gry użytkownik platformy X Gabe Follower natrafił na wzmianki o znanej fanom serii Half-Life frazie Citadel, ale także o H L X, co może być nazwą kodową roboczej wersji jakiejś, być może nowej, odsłony Half-Life'a właśnie, w podobny sposób jak H L V R okazało się potem Half-Life Alyx. Valve jest jak zawsze bardzo tajemnicze, ale kto by pomyślał, że po dwudziestu latach gracze nadal będą szukać Half-Life'a trzy. Nexus Mods, najpopularniejsza chyba w sieci strona gromadząca mody do najróżniejszych gier, świętowała ostatnio imponujące osiągnięcie. Z wspomnianego serwisu pobrano już ponad dziesięć miliardów plików służących do modyfikacji wszelakich produkcji. Od totalnych graficznych overhauli po fanowskie łatki naprawiające gry po deweloperach. Przy tej okazji podzielono się także kilkoma statystykami i pierwsze dwa miejsca najczęściej modowanych gier to nic innego jak Skyrim w wersji podstawowej i specjalnej. Kolejne dwa miejsca to Fallouty, czwórka oraz New Vegas.
Z okazji pierwszej rocznicy premiery Dziedzictwa Hogwartu Avalanche Software postanowiło udostępnić w sieci ponad trzyminutową kompilację błędów, na jakie natrafiano w fazie testowej gry. Wyglądają, trzeba to przyznać, spektakularnie, choć glitche mogliśmy oglądać jeszcze także po premierze na własnych konsolach i komputerach, a graczy na pewno ucieszyłaby bardziej choć odrobina nowej zawartości. Cóż, twórcy pewnie siedzą teraz nad kontynuacją, więc chyba można spokojnie założyć, że mają ręce pełne roboty. Na dziś to tyle, dziękuję wam za uwagę, udanego weekendu, hej!